Witajcie w nowym takim troszeczkę eksperymentalnym odcinku. Dzisiaj będzie taka to vlogowa forma. Vlog będzie dotyczył sesji zdjęciowej samochodu. Oczywiście musimy zacząć od tego, żeby odebrać samochód, więc zapraszam Was do Audi na Ławicy, a dzisiejszym modelem będzie ten wspaniały e-tron GT, którego za chwileczkę zobaczycie. Dzisiejszy odcinek będzie opowiadał tak naprawdę całą sesję, będzie opowiadał o tym, jak się do tej sesji przygotować, w jakie miejsca pojedziemy. Będziemy wykonywali zdjęcia środka, będziemy wykonywali zdjęcia nocne, detalu, tak naprawdę pełną sesję zdjęciową, którą robimy dla klienta, a dzisiaj myślę, że naprawdę ten model pozwoli nam pokazać bardzo, bardzo wiele. Jeszcze zanim ruszymy na tą sesję weekendową z e-tronem GT, chciałbym Wam powiedzieć, że cały ten odcinek nagrywany będzie na Osmo Pocket 3 oraz troszeczkę przebitek i ujęć zrobimy sobie także z drona DJI Mini 4 Pro, tak żebyście zobaczyli, że takim podręcznym zestawem można naprawdę fajne materiały nagrywać. Tymczasem lecimy do auta.
Ok, wczoraj odebraliśmy Audi. Dzisiaj, jak widzicie, jest godzina 5:24, więc jadę z taką małą nadzieją, że złapiemy wschód słońca troszeczkę poza miastem. I to będą pierwsze takie fajne kadry, które myślę, że bardzo ładnie podkreślą nam kolor tego auta. Nie zostało mi nic innego jak ruszać, bo na lokalizację mam do przejechania dobre 15-20 km.
Jesteśmy w terenie odrobinę przed godziną 6. Jak widzicie, niebo rysuje nam się naprawdę bardzo ładnie. Co prawda liczyłem troszeczkę na taki bardziej spektakularny wschód słońca, no ale pogoda zawsze determinuje nasze sesje zdjęciowe. Przyjechałem specjalnie odrobinę kawałeczek dalej tutaj za zabudowania nad Wartę. Myślę, że zrobimy tu parę fajnych ujęć, korzystając z tego, że mamy wiosnę, jest piękna zieleń. Te wschody są też takie dość ładne, delikatne, nie jest to agresywne słońce. Zrobimy tutaj parę ujęć, a potem uciekamy w tereny z zabudowaniami.
I w tym momencie wypadałoby powiedzieć dwa słowa o tym, jak przygotowujemy się do tej sesji, czyli tak naprawdę od czego zaczynamy całe nasze planowanie i całą sesję zdjęciową. Pamiętajcie o tym, abyście mieli zawsze alternatywne miejsca. Tak jak dzisiaj widzicie, dojechaliśmy na wschód słońca, poświęciliśmy się w jakiś sposób do tego, żeby wstać wcześniej, ale okazało się, że no niestety przyszły chmury, więc wykonaliśmy tak naprawdę jedno zdjęcie tylko w wschodzie słońca, a potem uciekałem dalej, szukając kilku innych lokalizacji. Teraz widzicie właśnie to jedno zdjęcie, które robiliśmy pod słońce. Jedno zdjęcie, które klientowi finalnie bardzo się spodobało, jednak ja liczyłem na to, że ten wschód będzie wyglądał troszeczkę inaczej i więcej możliwości da nam na to, abyśmy wykonali zdjęcia z przodu, z tyłu, może troszeczkę wnętrza z tym wschodem, ale macie tą jedną fotkę, tutaj Wam tylko podpowiem, że jest to podwójna polaryzacja i jest to bracketing, jeżeli chodzi o to tło, żebyśmy mieli jak najwięcej detali na tym zdjęciu. W tym filmie nie będziemy wchodzili w szczegóły obróbkowe, bo to macie na innych materiałach na moim kanale, ale szukając po tych frazach na moich filmach będziecie mogli sobie odnaleźć te wszystkie techniki.
Następnie przy okazji pokażę Wam jeszcze dwa zdjęcia, które wykonałem, zanim pojechałem troszeczkę dalej. I tutaj fajnie mogę Wam pokazać, jak wygląda różnica między 50 a 105, bo te dwa zdjęcia wykonane są dokładnie w tym samym miejscu. I zobaczcie sobie różnicę kompresji tego zdjęcia między 50 mm a 105 mm. Tymczasem lecę dalej i za chwilkę widzimy się pod pewnym pałacem, gdzie słoneczko weszło troszkę wyżej i nadrobiło nam tą kwestię wschodu słońca, ale to już za moment.
W tej lokalizacji wykonałem naprawdę sporo zdjęć, ale chciałbym skupić się tylko na takich kilku aspektach, bo nie chciałbym też, żeby ten film trwał nie wiadomo jak długo. To, co widzicie teraz, to jest ujęcie z drona. To jest ujęcie z miniacza, który tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakość zdjęć, to na takie social media i tak dalej, robi naprawdę świetną robotę. Zresztą widzieliście przebitki filmowe też z tego małego drona. No i także chciałbym go Wam dość mocno polecić, jeżeli chcecie mieć coś podręcznego, coś, gdzie możecie latać tak naprawdę w wielu, wielu miejscach. A pamiętajcie o tym, że pokazanie samochodu z innej perspektywy niż ta, którą człowiek widzi chodząc po ulicy, zawsze jest na plus. W ogóle starajcie się szukać takich kątów, takiej perspektywy, jakiej na co dzień nie widzicie na ulicy, bo wtedy ten samochód zatrzymuje kogoś na dłużej i pozwala Wam na to, aby odbiorca zaczął zastanawiać się nad tym zdjęciem chwilkę dłużej. Jadąc na to miejsce, głównie planowałem to, abyśmy mieli tutaj zdjęcia takie z bardzo mocno skompresowanym tłem, czyli coś takiego jak to, gdzie widzicie, że ten pałac, o którym Wam prędzej mówiłem, jest dość daleko za samochodem i pozwala nam to zachować całe auto w ostrości, a te obiekty, które są gdzieś tam dalej, są dość mocno rozmyte. I tak jak też mówiłem, tutaj pozwoliłem sobie na dość długą ogniskową, jest to 105 mm Sigma 1.4. Pozwoliła ona mi właśnie na to, żebyśmy sobie tą kompresję mogli bardzo fajnie tutaj zbudować i też to rozmycie z przodu i z tyłu jest naprawdę fajne. Idąc dalej, zdjęcie typowo pod słońce. Coś, co bardzo lubię. Tutaj nie było kontrowania lampą. Ja na co dzień lubię bardzo kontrować lampą praktycznie wszystko. Chciałem Wam pokazać, jak na takiej sesji poradzić sobie z mniejszą ilością sprzętu. Wiadomo, że im więcej tego ze sobą zabieramy, tym więcej czasu też potrzebujemy i też to planowanie nasze musi być troszeczkę inne. Chociaż ja osobiście zawsze mam lampy, zawsze mam lampę LED i zawsze mam lampę błyskową w samochodzie. Przynajmniej Atlasa 400 przy sobie od jakiegoś czasu też 600 zabieram, ale ta 400 w większości sytuacji sobie doskonale radzi. I a propos tego, co chciałem Wam jeszcze powiedzieć o ustawianiu samego samochodu. Tutaj specjalnie postawiłem samochód tak, aby słońce rozbiło się przy tylnej prawej lampie. To, co widzicie, jest zamierzonym efektem i generalnie rzecz biorąc bardzo często ustawiam samochód pod słońce, pod światło, tak aby przód został troszeczkę w cieniu, aby podkreślić linię tego samochodu, aby też te lampy przednie nam się troszeczkę wyeksponowały, bo one bardzo często budują fajnie całą sylwetkę samochodu. Przeskoczymy sobie jeszcze tutaj do zdjęcia także z miniaka i pod słońce. Jak widzicie, naprawdę ten dron potrafi zrobić bardzo, bardzo dużo i to, o czym przed chwilką mówiłem, czyli to światło padające od tyłu i przód w cieniu, tutaj idealnie obrazuje na tym zdjęciu to, jak można podkreślić linię samochodu, jak można zachować te lampy, które sobie zawsze zostawiam na pozycji raczej postojowej, ponieważ pełne światła dość mocno świecące w obiektyw potrafią zepsuć nam zdjęcie.
I ostatnie ujęcie, moje ulubione z tej sesji, czyli kadr, który widzieliście na okładce tego materiału. Jest to zdjęcie zrobione typowo pod słońce. Tutaj nic nie było błyskane, jest to bracketing na 5 klatek, co dwie ekspozycje. Bracketing to, nie wiem czy już wiecie, czy nie wiecie, jest to robienie kilku zdjęć z różnymi naświetleniami, tak aby uzyskać jak najwięcej efektów, aby rozszerzyć możliwości tonalne waszego aparatu. I to jest bardzo fajny temat, bo nawet jeżeli nie macie super zaawansowanego aparatu, który ma tolerancję na bardzo wysokie czułości i tak dalej, matryca też nie jest jakoś tam super chłonna, jeżeli chodzi o te detale, to za pomocą bracketingu możecie to bardzo mocno rozszerzyć. Odsyłam Was do innych filmów, gdzie o tym bracketingu mówię troszeczkę więcej, bo tutaj chcę wrócić już do tego tak naprawdę, jak wygląda cała sesja z samochodem od klienta. Więc na szybko przeleciliśmy przez kilka zdjęć w tej lokalizacji. Ja teraz pokazuję Wam mój plecak, który zawsze ze mną jeździ na odbiory samochodów, na szybkie sesje, a potem uciekamy do miasta, zrobimy kilka zdjęć w mocnym słońcu, umyjemy sobie samochód i przygotujemy się już do tej nocnej części naszej fotografii.
Jak mówiłem prędzej, zawsze przy sobie odbierając samochód mam już taki podstawowy zestaw fotograficzny. Na późniejszą sesję weźmiemy tego sprzętu troszeczkę więcej. Na chwilę obecną mam przy sobie Z8 z obiektywem 14-30, 51-4, 105 1.4 i 24-70. Myślę, że to jest taki zestaw, który w każdej sytuacji się sprawdzi, ale jak już mówiłem prędzej, na tą całą sesję zabierzemy jeszcze dużo, dużo więcej zabawek. Nie wiem, na ile widzicie mnie tutaj pod słońce, jest ono coraz ostrzejsze, więc tak jak wstępnie rozmawialiśmy, planowanie godzin do zdjęć jest bardzo ważne. Ostre słońce często jest trudne do opanowania, często jest niekorzystne dla nas, chociaż takie zdjęcia też czasem lubię robić. Także teraz powoli będziemy kończyli tą pierwszą część materiału, którą już tutaj dla Was nagrałem. Mamy zdjęcia w ciągu dnia, to będzie wszystko. Obejrzymy sobie to potem już na gotowo na komputerze. Na chwilę obecną wybieram się umyć samochód, żeby był przygotowany do ujęć nocnych. Też jeszcze chciałbym zrobić te zdjęcia detali, zdjęcia wnętrza, ale to też jak się troszeczkę ściemni z tego względu, że będziemy używali tam sztucznego światła. Po drodze odwiedzimy jeszcze jedno miejsce, więc lecimy dalej.
I teraz jeszcze chcę Wam pokazać trzy zdjęcia, które wykonaliśmy w tym ostrym słońcu, bo godzina już się zrobiła taka naprawdę w okolicy południa, ale też warto czasem to wykorzystać. To zdjęcie, które tutaj widzicie, jest troszeczkę na przekór temu, co mówiłem prędzej, czyli jest to zdjęcie wykonane na szerokim kącie, z tego względu, że chciałem złapać tutaj troszeczkę tego nieba, troszkę detali przed samochodem i czasem tego szerokiego kąta też do takich przerysowanych fotografii lubię używać. Kolejne zdjęcie, które widzicie, no musiałem wykorzystać tą wiosnę, musiałem wykorzystać te kwitnące kwiaty, tą zdrową, żywą zieleń, aby podkreślić ten niebieski kolor e-trona GT, którego mamy na zdjęciach. No i jeszcze jedna lokalizacja, o której wspominałem, że zatrzymam się tam po drodze, czyli zdjęcie w miejscu, które zobaczyłem dzisiaj rano przy tych pięknych czerwonych liściach, które nie pozwoliły mi się tutaj po prostu nie zatrzymać.
Dobrze, słuchajcie, no mamy co mieliśmy zrobić, jeżeli chodzi o czas dzienny, że tak powiem. Teraz przemieszczamy się już w stronę myjni samochodowej, bo musimy przygotować auto na noc. No wiosna ma te uroki, że owady pokazują się nami, każdy przejazd z miejsca na miejsce, no to troszeczkę niestety tych zabrudzeń i tak dalej zaczyna nam się zbierać. Dlatego teraz pojedziemy umyć samochód, potem odstawimy go, żeby sobie spokojnie wysechł, odpoczął, pojedziemy zgrać materiały. No i jak już zgramy te wszystkie materiały i zrobi się nam odpowiednio ciemno, to wybierzemy się na zdjęcia nocne. Myślę, że kwestię sprzętu, którego będziemy używać, omówimy sobie dopiero właśnie w trakcie tej nocnej części, czyli tak naprawdę wieczorno-nocnej, bo zaczniemy, jak jeszcze będzie troszeczkę jasno. Z tego względu, że wtedy tak naprawdę dużo więcej tego sprzętu będę zabierał i będę miał to, co mam teraz, plus jeszcze dodatkowe oświetlenie, o którym też co nieco chcę powiedzieć, bo no dzisiaj będziemy używać akurat świateł dwóch typów. Będziemy używać światła krótkiego od Quadralite'a i długiego, czyli 28 i 125 cm. Pokażę Wam, że tak naprawdę fajnie jest posiadać dwie tego typu lampy, z tego względu, że są bardzo pomocne w pracy i zestaw tak długiego i krótkiego światła jest naprawdę mega, mega uniwersalny. Co jeszcze będziemy robić, to na pewno zrobimy troszeczkę detali, ale to tak, że jak się delikatnie ściemni z tego względu, że będziemy je także doświetlać i ujęcia wnętrza nam zostały. Jeżeli chodzi o samą technikę, obróbkę i tak dalej, w tym filmie nie będę poruszał kwestii obróbkowych, z tego względu, że chodziło mi tutaj bardziej o taką vlogową formę z sesji zdjęciowej. Jeżeli macie jakieś pytania i nie możecie znaleźć odpowiedzi na te pytania w moich filmach na kanale, no to bardzo chętnie nagram dla Was więcej materiału. Napiszcie mi po prostu w komentarzach, co jeszcze by Was interesowało. Najważniejsze techniki, jakich będziemy używać, czyli malowanie światłem nocne, czyli łączenie dwóch ekspozycji, jeżeli chodzi o polaryzację i łączenie też ekspozycji, jeżeli chodzi o mocno otwartą przysłonę i mocno przymkniętą, żebyśmy mieli ostre auto i nieostre tło. Te wszystkie filmy już są na kanale, są gotowe dla Was. Dobra, słuchajcie, słońce już zachodzi, robi nam się ciemno, ale jeszcze zanim przejdziemy do tych zdjęć nocnych, tak jak mówiłem, prędzej pogadamy troszeczkę o tym, co zabieram na sesję. Mam dzisiaj taki niepełny zestaw, ale całkiem dużo sprzętu i będziemy mówili o tym teraz, dlatego że też zabraliśmy już lampy. Jedna z fajnych rzeczy, którą chcę Wam polecić, to są takie potężne stacje ładowania. Akurat tutaj mamy od Newella. Uratowała już nieraz sesję, uratowała nam to, że dużo baterii można było naładować w terenie i no oczywiście jak ktoś zapomni, że baterie potrzebują prądu, no to mamy tutaj awaryjną sytuację i wtedy sobie tę ratujemy. Tak na szybko przejdźmy może, co tutaj mamy. Mamy statyw Manfrotto, używam generalnie statywów Manfrotto. Do tego mamy statyw oświetleniowy plus jeszcze kilka w samochodzie, ale nie będę ich wyciągał. Potem zobaczycie, do czego mi jest potrzebny. Dwie bardzo fajne lampy od Quadralite'a, pewnie znacie je z innych filmów i z materiałów, które już są na YouTubie i Instagramie. Teraz jeszcze testuję taką fajną, małą 28, którą zobaczycie w akcji przy detalach. Jest też rewelacyjna do podświetlania środków w samochodzie. Kolejne rzeczy, no to już wiecie, że Osmo Pocket 3, który nagrywa mnie właśnie. Osmo Action, Mini Pro czy czwóreczka. Zobaczycie z niego zdjęcia. To jest naprawdę niepozorny dron, który potrafi bardzo, bardzo dużo, ale o tych zdjęciach porozmawiamy sobie już później. No i przechodząc do najważniejszego, zacznijmy od filtrów. Ja używam osobiście Marumi, całą paczuszkę mam różnych, przeróżnych filtrów, nigdy mnie nie zawiodły, więc no nie będę kombinował. Używam też filtrów magnetycznych, o których film nagram niebawem, jakie są ich plusy i minusy. Dzisiaj jest z nami Nikonowska Z8, 850 jeszcze też używam, ale obecnie nie mam jej przy sobie. No i jeżeli chodzi o szkła, bardzo uniwersalne, fajne szkło w fotografii motoryzacyjnej, czyli 70-200 2.8 jest zawsze ze mną. Do tego klasyczne 24-70. Używam go rzadko, raczej wolę długie ogniskowe, jednak to 24 czasem bardzo fajny efekt daje i mamy jedno zdjęcie z dziennej sesji, które chcę Wam pokazać właśnie przy użyciu tego obiektywu. Do tego klasyczna 50 1.4, tutaj akurat pracuję na Sigmie, no i moja ukochana 105 1.4 od Sigmy. Jest to obiektyw, który po prostu uwielbiam i większość zdjęć, które zobaczycie tak naprawdę z tej całej sesji e-trona GT, będą wykonane na 105. No i teraz od niedawna w mojej torbie gości jeszcze taki obiektyw jak 14-30 ze światłem 4 Nikorowski. Kupiłem go tak naprawdę na testy. Zobaczymy, jak sobie będzie radził. Będzie też film niedługo o nim. Jak dla mnie rewelacyjny sprzęt. Jeżeli chodzi o wnętrza, bardzo szeroki, fajny. Używam też 15 od Irixa, jak wiecie z poprzedniego filmu. 15 optycznie jest trochę lepsza, ale tutaj mamy autofokus i jest to bardzo, bardzo uniwersalny sprzęt. Fajnie też sprawuje się na reportażach. Także na szybko przejrzeliśmy całą torbę, ale nie wzięliśmy jeszcze jednej rzeczy, która została za nami, czyli bohatera dzisiejszych nocnych zdjęć. Jest to lampa Atlas 400 Pro TTL od Quadralite'a. Bardzo lubię używać tej lampy, tak naprawdę jest mega uniwersalna, bateria starcza na bardzo długo. Jeżeli chodzi o błyskanie, no to też troszeczkę już mówiłem na innych filmach, więc teraz się nie będę rozwodził, ale chciałem, żebyście widzieli, że mam ją w torbie. Używam też reporterów 200 Pro TTL, ale dzisiaj akurat go nie zabrałem, chociaż także świetnie sprawują się na sesjach zdjęciowych. Zapraszam Was teraz do zdjęć. Myślę, że o sprzęcie mamy wszystko i działamy, bo robi się zimno.
No i kończąc naszą przygodę z e-tronem GT, skończyliśmy na zdjęciach nocnych. Tak jak Wam prędzej mówiłem, detale. Detale oświetlone delikatnie wieczorem. Bardzo lubię robić takie zdjęcia, bo mam pełną kontrolę nad światłem i nad tym, co chcę pokazać. Tak jak tutaj widzicie, światło postojowe jak prędzej plus quadralite ten QLT28 doświetlany od góry. Tak samo na przykładzie tylnej lampy mamy dokładnie to samo. Ja nie będę się teraz rozwodził mocno nad tymi zdjęciami, bo nie chciałbym tego filmu już bardziej przedłużać i tak wyszedł nam bardzo, bardzo spory materiał. Ta sama sytuacja, quadralite 28, nie jest to malowanie światłem, jest to lampa w jednej pozycji. Tutaj ambient z napisem e-tron GT, bez doświetlania, tutaj samo światło w samochodzie zrobiło robotę.
Tutaj jeszcze mamy kierownicę, detale doświetlone 28 w sufit samochodu, tak aby zdyfuzować to światło sobie w jakiś tam fajny sposób. No i pełne wnętrze. Pełne wnętrze robione tym razem Nikonem, tą 14, o której przed chwilką mówiłem, doświetlane QLT 125 przez dach, przez tą panoramę do góry. Ten niebieski zafarb, niebieski kolor w samochodzie zostawiłem specjalnie z tego względu, że chciałem tą spójność lakieru z samochodem troszeczkę podkreślić, ale też dodatkowo ten niebieski ambient tutaj robi nam bardzo, bardzo fajną robotę. No i mamy jeszcze zdjęcie, które było błyskane właśnie Atlasem 400, co widzieliście na przebitce prędzej. Jest to kilka błyśnięć 400. Błyskane z tego względu, że jeżeli mamy jeszcze troszeczkę jasno na niebie, jeżeli to jest chwila po zachodzie, no to kontrola nad błyskiem jest dużo łatwiejsza z tego względu, że nie potrzebujemy tak długich czasów jak przy malowaniu światłem, ale o tym rozmawiamy sobie już troszeczkę na innych materiałach, więc uciekamy od tej techniki, powiedzmy sobie tylko o tym, jak to było zrobione na szybko. No i malowanie światłem pod galerią handlową, które też wyszło nam naprawdę rewelacyjnie. Zasługą jest tutaj tak naprawdę długość tej lampy, tego QLT 125, bo im dłuższe to źródło światła, tym bardziej możemy zasymulować tak naprawdę światło typu butterfly, którego używa się na profesjonalnych planach filmowych i zdjęciowych. Przebrnęliśmy szybko przez tą sesję. Tak naprawdę pamiętajcie, podsumowując sobie to wszystko, że najważniejsze jest to nasze planowanie. Najważniejsze jest to, żebyśmy wiedzieli, gdzie jedziemy, po co tam jedziemy, jakie mamy tam możliwości, jaki sprzęt ze sobą zabrać. No i przede wszystkim sprawdzamy sobie prognozy pogody i alternatywne miejsca do tej prognozy. Jeżeli będzie padać, także możemy wykonać wspaniałą sesję, ale musimy mieć do tego odpowiednie miejsce. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się do czegoś przyda. Mam nadzieję, że dostaliście tutaj zastrzyk jakiejś fajnej wiedzy. Tymczasem kończę już to wszystko. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli się podobało, kciuki w górę i zachęcam Was do sekcji komentarzy. Dziękuję Wam bardzo za wytrzymałość przy tym dość długim filmie i mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej tego typu materiałów.